Dzień ósmy kalendarza adwentowego. Otwórz się. <laughs> Oj, oj, oj. Masa różnych rzeczy. I jest ołówek, jest ołówek. Standard Issue Supplies. Taki zielonkawy z gumką zieloną na końcu. I teraz wyciągnijmy to wszystko ze środka. Uh. Mhm. Mamy herbatki. Mamy Haribo. Znowu KitKat. Uuu. Maseczki takie, mm, znaczy płatki takie pod oczy. Super, na pewno wykorzystam. O, super też. E, to jest, to jest maseczka na twarz. Rewelacja. Bardzo lubię takie rzeczy. Na pewno też wykorzystam. E, o, ale śliczne! Iwonka! Przepiękny maskonur. Gosiunia. Taki abstrakcyjny maskonur dla Ciebie, dla dziewczyny, która motywuje taką fajną grupę ludzi i siebie samą. Buziaki i dzięki. Ślicznie Ci dziękuję. Przepiękny jest. Fantastyczny jest ten maskonur. Zaraz on tutaj zawiśnie u mnie na ścianie. Fantastyczny. I tutaj jeszcze taka kopertka <laughs> z reniferkiem, z elementami różnymi, które można wykorzystać do różnych prac. Zaraz, zaraz. Wyjdź mi tutaj. Uuu. Mamy czaszunię. <laughs> Zresztą czaszuni raczej e, kilka. Tutaj mamy taką fajną. Też kilka właśnie elementów takich. E, oj, coś takiego. I zimowe też postacie. Takie o listeczki. Super, super, bardzo dziękuję. Przepiękne rzeczy, ale ta, ta karteczka to jest mistrzostwo świata. Bardzo Ci dziękuję. I Wam wszystkim generalnie. I do zobaczenia jutro.